Właśnie z takich filmików. Z takich filmików, które nic nie wnoszą do życia. A później się dziwi, że są więzienia zapełnione, że przenoszą parę osób do innego więzienia. To jest zapełnione wszystko. Właśnie, to jest właśnie to, to jest myślenie, widzowie fani, że was nie dotyczy. To każdego dotyczy. Nie to, że nie tylko. Wszystkich dotyczy. Dlatego tak mówię, widzowie fani, musicie zrozumieć jedno. Nie zważać na tych pajacyków, tak jak ja nie zważam. Powiedziałem stop, koniec, ucinam. Nie zdychają. Nie będę takich pajaców karmił. Jak mówię, to mówię. I trzymam słowa. Wy też, widzowie fani, musicie trzymać słowa, żebyście pokazali innym, że to, co mówicie, to zrobicie. Taka jest prawda. Tylko trzeba chcieć, widzowie fani. Dlatego ja ten temat tak drążę, drążę, trochę dzisiaj drążę ten temat, żebyście trochę wiedzieli, na czym stoicie, wiecie co i jak. Bo później oczy takie, cholera, faktycznie. Dużo ludzi mówiło na ten temat, a dlaczego ja nie przemyślałem? O Boże, co ja najlepszego zrobiłem? Zepsułem sobie opinię, za kilka lat to wyjdzie. No właśnie. To właśnie na tym polega, żeby nie zniszczyć, a naprawić. To, co było, tak jak się mówi, potocznie zatuszować. Naprawić te błędy za tamte lata. To jest proste i logiczne myślenie, tylko trzeba chcieć. Trzeba chcieć i to zrobić. Postanowić. Nie, koniec. Nie będę tych pajacyków karmić. Ja mam swoje życie, prowadzę życie, staram się wszystko ogarnąć. Naprawić, co zepsułem. I to jest bardzo ważne, widzowie. Tylko trzeba chcieć. No właśnie, dlatego niektórzy nie potrafią, niektórzy to chwalą tego, a później wychodzą w takim razie, że lądują w więzieniu, w poprawczaku za swe wybryczki. Tak jak mówiłem, że trzeba logicznie myśleć i logicznie jak się zakłada i chcecie robić coś na YouTube, to jest pomyśleniem, żeby to zrobić dobrze. Żeby pokazać innym ludziom, że to nie w tą stronę idzie, albo pacy to są najlepsze na świecie i trzeba ich oglądać. Ja też oglądałem parę takich osób, ale jak zobaczyłem, jakie gdyby szoty robią, to aż nie się zastanawiałem, po co ludzie robią, a później będą żałować. No, jedna osoba już żałuje.
Przez patostreamy. No. Jedna osoba już żałuje. No i wiecie, że patostreamy to was w jedno gówno wciskają mocno. A wy to właśnie wchodzicie na to gówno. Tak mówiłem parę minut. Wchodzicie w gówno, wchodzicie w gówno. Coraz dalej, coraz dalej, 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 a wpadacie w to gówno wielkie. A później wyjść z tego gówna to nie jest takie łatwe. To jest proste i logiczne, widzowie. Fajnie. Tylko trzeba chcieć powiedzieć stop, koniec. Tego trzeba być fair wobec widzów i fanów. Do przodu. A większy szansę zdobycie właśnie takim sposobem, że powiecie stop, koniec tych zabaw, koniec tego, a zdobycie duże zaufanie widzów, fanów i plusów. Uwierzcie w to. Ja już sam po sobie poczułem. Bo ja się zmieniłem, cholernie się zmieniłem i pozostałem się tutaj ponaprawiać, żeby być do przodu i wobec was być fair. I taka jest prawda, widzowie, fani, i dlatego mówię to otwarcie, publicznie, żebyście wiedzieli na ten temat, żebyście nie byli zaskoczeni. Ja wiem, że ja szkołę zawodówkę skończyłem, to jestem szarym człowiekiem, ale ten szary człowiek zawsze bardziej pomoże niż osoba, która jest wyuczona wyżej. Uwierzcie w to. Uwierzcie w to, że szary człowiek bardziej pomoże tej drugiej osobie niż ta osoba, która skończyła studia, <clears throat> liceum i inne rzeczy, w garniturach chodzą, tego, mają zegarki za pół miliona albo więcej, samochody tyle, domy takie, ale żadna te osoby, żadne osoby te, które mają tyle hajsu i tego, żadna osoba nie pomoże. To jest przykład z życia wziętego. Widzowie fani. Mówię to poważnie. No dobra, kończę z wami rozmowę. Było miło, widzowie fani, ja się już zaraz będę szykować do roboty. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym streamie. Jutro 19:30 się widzimy na streamie ogólnym. Z tego poruszymy jakieś tematy jeszcze, ja też narzucę wam tematy. No tak jak mówię, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Trzymajcie się, miłego wieczoru, a mi miłej roboty życzycie. Tego typu. Trzymajcie się, do usłyszenia. Bam, bam.